Zaczyna się spokojny dzień w gospodarstwie Gertrudy Niemiec i Bogusława Bernabiuka w województwie mazowieckim. Za chwilę rozpocznie się dój poranny. Hodowcy trzymają bydło białogrzbiete, bydło polskie czerwone i bydło polskie czerwono-białe. Są to trzy rasy rodzime. Ponadto nowością w obejściu są polskie konie zimnokrwiste, dwie klacze. Zapraszam na film.
A no jest, nawet i mały koń.
Odwiedzamy budynki, gdzie stoi klacz ze źrebakiem, opasy i krowy.
Kupiliśmy ją w lutym bodajże. Teraz oźrebiła się w czerwcu, dwudziestego trzeciego czerwca. A tam na łące mamy drugą, to tamta się będzie źrebić jak no Sylwester, Nowy Rok, tak przełom. A to mamy.
Ale to są sokulaki czy P K Z-y?
Yy, to są pe-, polskie konie zimnokrwiste P K Z.
P K Z-y.
Yy, przynieś, kochanie, marchewkę i cukier damy małemu cukier, a kobyle marchewkę, bo uważaj, tamta druga jest spokojna, a ta no, zwłaszcza teraz przy źrobaku, tak.
Mania jest taka jak ja.
Broni trochę, widziałem, bo uszy położyła.
Broni i, i ona, ona uszy kładzie, zaraz straszy i tak.
Ale Mańka szanuje przestrzeń.
No.
Mańka straszy i cofa się do tyłu, nie? Trzeba sporo, żeby Mańka na ciebie szurnęła.
Która ta?
Tak, Mańka.
Aha.
O, proszę.
Tak ma na imię, tak ma w papierach, Mania.
Masz, Morgan. No.
To Zogierek?
Tak.
Morgan.
Tak dzieci ochrzcili, no bo jak ktoś mówią, że musi być na M, jak ona Mania, to musi być po matce na M, no to na ochrzcili go Morgan.
Po matce. A tutaj buchajki są. Trzy białogrzbiety i polski czy...
Tak. I jeden z Czerwonej Polski.
Ale takie całkiem spore, nie? Ten taki duży.
Ja tu ja nic nie mam z Mańką.
Jak to się mówi?
Nie mam Maniu.
Wstawajcie, mlony, już? Dawaj. Zeszłoroczne odsadzone.
Nie no, fajny, taki duży. Ja lubię, jak one mają takie karki, dostają, że już takie są. A buchajek czerwony starszy jest?
Półtora roku?
Półtora roku gdzieś będzie miał.
Mańku nie mam nic.
Jeszcze tam z kolonii przywieziony, tam wyłapany, bo już
I... Tak, tak. Ale tutaj gdzieś jechaliście do Giera, tak?
Tak.
yy, tam za terenowym, tam jest taka, na takiej kolonii tam.
Ładny polski koń zimnokrwisty, Seweryn, tak?
Seweryn, no, Kary.
Obcy, tak, Maniu? Obcy przyszedł.
Tam przejść muszę.
Obcy, tak. Mańka.
Musiałem przejść do drugiej części obory, gdzie stoi ostatnia niewydojona krowa. Gospodarze rano doili pozostałe, a z tą poczekali na mnie, bo się chwilę spóźniłem. Ile jest teraz w programie krów u was?
Cztery, Bogdan. Ile mamy? Cztery krowy w programie, czy pięć? Jak to wyszło w końcu?
Yy, Białogrzbietych pięć.
Pięć.
A czerwonej polskiej?
Yy, próbujemy wrócić do programu.
Na Czerwonej Polskiej cztery próbujemy. Charakterek, jak pani, jak pani.
U nas wszystko charakterne.
Tak, czyli ma charakterek krowa. Ale spokojnie już stoi. Pan Bogusław na potrzeby filmu wydoi tą krowę ręcznie.
Już po żniwach jesteście?
W trakcie.
W trakcie. Ja właśnie teraz trafiłem tutaj na okres żniw. Te susze są, to wykańcza to.
No. Po prostu ten deszcz powinien być miesiąc, półtora, chociaż wcześniej, a nie teraz.
Wcześniej. No ale chociaż teraz trawa chociaż odbije, co?
Kukurydzy nie mają.
Ale kukurydza nie odbije teraz po tym, po...
A gdzie ona już gdzie wypuściła, a gdzie kłos, a gdzie kolby? Już nie mówiąc o tym.
No dzisiaj, ale to na kukurydzę też, która zależy w jakim miejscu, która się jeszcze w miarę trzymała, to jej pomoże, ale w niektórych miejscach to już była całkiem tragedia, to tak...
Film był kręcony w zeszłym roku. Niestety te rejony dotknęła trzyletnia susza, która dała siwe znaki gospodarzom. Na szczęście w tym roku jest lepiej. A ja wychodzę z drugiej strony obory, gdzie do siana przyszły krowy i cielęta. Mamy tutaj bydło białogrzbiete i bydło polskie czerwono-białe. Polska czerwono-biała też wejdziecie do zasobów? Spróbujecie z nią, czy nie? Tylko zostaje, bo jest.
Nie, nie, tylko to to jest taka.
Mleko tutaj jest na użytek własny. Tej klaczy ze źrebakiem nie wypuszczacie jeszcze na wybieg?
No już teraz będziemy wypuszczać, już właśnie otwieram dzień pomału, szybko będę jeszcze uciął, bo na ożywieniu była zamknięta, bo ona chodziła wcześniej po łące. Po prostu, żeby się stamtąd, bo trochę no, nie pobiły, bo może zrzucić
Mhm, mhm.
tego. A teraz jak już e, tego pójdzie już na łąkę, no bo później, no, żeby, jak to się mówi, do miesiąca, półtora, źrebak jak stał, żeby no od razu nie poszedł na trawę, nie zjadła pokarmu, to i tak dalej. Ale teraz już klacz zaźrebiona, tego, ten U S G potwierdziło, źrebak już będzie miał prawie dwa miesiące, to już będą chodzić.
Wracam z powrotem na drugie podwórze. Cielaki przeszły przez ogrodzenie na drugą stronę. Tutaj zjadałem siano. Gospodarstwo składa się z pięćdziesięciu hektarów plus dzierżawy. Tak jak mówiłem wcześniej, są tutaj hodowane trzy rasy bydła. Polska czerwona jest pięć sztuk krów plus buchaj, dwie jałówki i cielak. Przebywają one na pastwisku pod lasem. Białogrzbiety to pięć krów w programie, dwie jałówki roczne i jedna roczna. Są również trzy krowy rasy polskiej czerwono-białej i jeden cielak. Zostają, bo dobrze odchowują cielaki, nie są objęte programem ochrony zasobów genetycznych i nie są również dojone. Kogut i kura szukają nowego miejsca na gniazdo. Kiedy zauważył, że je spostrzegłem, podniosły alarm. Nawet cielęta zainteresowały się tym wrzaskiem, które urządziły kury. Z szopy schodzi kotek, co przyciąga uwagę cielaka polskiej czerwono-białej. Biegnie do niego się przywitać. Kot ucieka.
W oborze nadal trwa dój. Krowa cierpliwie czeka, a cielak znajduje piłę i zaczyna się ocierać. Bardzo dobry drapak. Na dziś koniec dojenia.
Miejsca, bo tamten już mam popodgarniane.
Ale to one, ona jest wypuszczana do tamtych?
Znaczy się ja je opuszczam tylko na podwórko trochę, żeby sobie uchodziła nieraz.
Pochodziła. Krowa wychodzi z obory. Niestety się trochę pospieszyła. Oj! Poślizła i upadła. Na szczęście nic jej się nie stało, wstaje i idzie dalej. Krowa po wyjściu kieruje się do innych zwierząt.
No właśnie w ogóle chcę białogrzbiety przewieźć stąd, zabrać tam.
Gdzie? Do tego...
Na siódemkę. Ale tam
Siódemka to drugie gospodarstwo, gdzie znajduje się duża obora. Tam zawsze stały krowy.
A tu żeby tylko zostały czerwono-białe i konie.
Krowy na mój widok spłoszyły się.
O, mały cielaczek jak zainteresował.
A który jest jej, jej cielakiem?
E, jej to jest o ten on, byczek, co stoi tutaj.
Jej cielak to ten czerwono-boczysty byczek, który stoi za nią. Jest odstawiony i już niesie krowy.
Stoi tu w tym sianie, to jej cielaczek. I tam to jest taka czarno, y, białogrzbietka, taka ciemniejsza jałóweczka, to zeszłoroczna.
Na uwagę zasługują tutaj kolorowe kury w typie kur chłopskich czy zagrodowych. Ptaki prezentują różne upierzenie. Jeszcze do nich wrócimy.
Uciekaj, to trzeba. Chodź tutaj, chodź. Chodź, pociecha. Chodź, pociecha.
To jak się nazywa?
Pociecha.
Pociecha.
Tak, to nie ma takich humorów, nie straszy. Tak. Chodź, Czarny.
Może ma źrebaka i dlatego.
No daj mi to pociecha.
Córka gospodarzy daje marchewkę klaczy.
Dobry konik. Mi się podoba serduszko rzucone.
Idziemy na podwórko, gdzie jest woliera z pawiami. Są to młode osobniki. Wchodzimy na wybieg krów. Pawie fajne, tylko krzyczą i lubią uciekać.
Dlatego są w wolierze.
Gospodarz najpierw odpędzi stado od siana. Spróbuję im zrobić trochę zdjęć. Niestety krowy niechętnie dzisiaj będą pozować. Rogacizna bardziej się interesuje sianem niż pasieniem się na trawie.
Bydło polskie czerwono-białe. Do Polski zwierzęta tej rasy zostały sprowadzone z Westfalii, Nadrenii Wschodniej Fryzji, początkowo na rejon Dolnego Śląska i Opolszczyzny. W późniejszym okresie trafiły do Polski Południowej. Bydło czerwono-białe charakteryzuje się wysoką odpornością oraz łatwą adaptacją do warunków środowiskowych. Bydło czerwono-białe znane jest w Europie Zachodniej od około trzynastego wieku. W pierwszej połowie siedemnastego wieku rasa ta stanowiła dominującą część pogłowia bydła w Europie. Krowy są głodne, wracają do siana. A my idziemy do klaczy zimnokrwistej Pociechy. Pani Gertruda z córką Hanią idą po klacz. Koń jest bardzo spokojny i daje się bez problemu złapać. Towarzyszy im pies. Ta klacz jak się nazywa? Pociecha, tak?
Tak, pociecha.
I to jest zimnokrwisty koń?
Tak, polski koń ziemi.
Od kiedy jest u was?
Od maja.
Od maja.
Tamta od lutego, ta od maja.
A to niedawno. A gdzie ją kupiliście?
Yy, borki, kosiorki?
Koło Siedlec do Borki, kosiorki, coś takiego.
A zgadzają się te dwie klacze? Chodziły razem ze sobą?
Yy, nie puszczaliśmy ich razem, bo Mańka była wysokocielna, yy, źrebna.
Średna.
No i żeby się nie gryzły, ale przychodzą do siebie.
Do siebie oni były na zmianę, bo ta jak stoi za to bramką, to głowę wysadza i już tak się pomału przyzwyczajały. I później mówię, na samym wyźrebieniu już tamtej nie puszczaliśmy, a teraz pomału będziemy wypuszczać z powrotem, żeby chodziły i
Ale to jak to zrobicie? Wypuścicie dwie naraz, tak?
Tak, pomału,
no,
Aha.
spokojnie.
pomału, pomału, dlatego oni wychodzili, żeby przez furtkę się zapoznawali tego, a później już będzie dobrze, bo już teraz nie było, na koniec już.
Jest tyle miejsca, że spokojnie.
Ale myślisz, że to będzie na...
Ale to dwa odrębne charaktery, to to jest takie spokojne.
Pieszczoch.
Prawdziwa pociecha.
To dawaj taki robaka odchowa, jak później to będziemy, spróbujemy, no ale na oźrebieniu nie było sensu z nią próbować się szarpać, żeby się coś stało. Po drugie, ona też
A ich pies ma potyczkę ze zwierzętami sąsiada. A teraz przyjrzymy się ptakom na tym podwórku. A są to wyjątkowe kury, każda inna, kolorowa. Mogą być to ptaki w dawnym typie, ale nieustabilizowane, więc jest tam sporo różnych genów. O rasie nie może być mowy, bardziej o typie.
Sam.
Przenosimy się teraz na kolonię, tak nazywane jest następne gospodarstwo. Tutaj mieszka bydło polskie czerwone. W pierwszej kolejności uzupełnimy im wodę.
Czyli jedenaście sztuk mamy, cztery krowy, jedna pierwiastka i jałówki.
To też krowa, już no pierwiastka, ale to, to właśnie o to poszło, to ma te małe jałoszeczki, to jest.
Tak, tak.
Polska czerwona jest to rasa drobna, niewybredna, wytrzymała, ale niestety powoli znika z naszego krajobrazu. Dlatego powstał dla nich program ochrony zasobów genetycznych, do ich hodowli są dopłaty. To stado utrzymywane jest w kierunku użytkowania mięsnym. Ich cechą charakterystyczną jest jednolite czerwone umaszczenie. Krowy te pochodzą od małego, dzikiego bydła brachycerycznego występującego we wschodniej części Europy Środkowej i Skandynawii.
Czyli te dwie jałoszki, tamten byczek, co tam jest, to jest tamtoroczny, a o te o dwie jałóweczki to są już zeszłoroczne tego, to a byczka zabrałem, no bo wiadomo, żeby tych jałóweczek mi tu nie pokrył i tego.
Nie pokrył. Znaczy ta pierwiastka się ocieliła i ma już cielaczkę.
Tak, tak. I te pierwiastkę to żeśmy pilnowali, faktycznie widzieliśmy, żeśmy chcieli, siedzieliśmy tam się patrzyli, wydamy jej chwilę, wycieliła się sama, nie trzeba było nic zrobić. Nie no mówię, wczoraj tu trochę poprawiałem, bo ten cielak wyszedł, ale muszę, to, to już wiadomo, stary płot, trzeba się będzie jesienią zająć i kołki powstawiać dużo nowych i, i te opuły czy żerdzie dać znów nowe, powzmacniać, to już kilka lat ma, tak?
Tak, a ja nowy jestem, to mogą się bać.
Że coś kombinujemy to. Będę chodzić w koło, a do ręki nie, bo myślę, że jakaś łapanka kombinowana.
A to cielaki jak yy, kolczykujecie?
Zaraz po urodzeniu, bo potem nie ma szans.
Zaraz, póki, jak to się mówi, jeszcze pierdołowaty.
A może z tym już będzie problem z tym ostatnim, bo on jest złapany od razu, to trzeba go będzie...
No to później jak tego, to muszę po prostu jak wejdzie do szopy i wtedy w szopie, bo na łące nie złapie, nie ma mowy.
Znaczy torfowisko jest, zostało, nie? Ale wody nie ma.
A tu i tak jeszcze przychodzą sarny się z tamtej strony pić. Są ścieżki powydeptywane, nie? Dzikiej zwierzyny.
Praktycznie studnia i się poi. Kiedyś był dołek mniej płytszy i wody było pełno, a teraz y, piją praktycznie ze studni tylko, a w dołku jest trochę błoto na dnie. Jest bardzo niski poziom wód gruntowych.
A one idą do wiaty, tak?
Tak, tak.
Ta dziewięć sześć jest ładna krówka. Teraz je lepiej widzę. Ale tu troszkę spokojniejsze są.
Wszystkie Przemka obserwuję.
Ja się nauczyłem, że tak, jak idę do zwierząt, nie mogę się nigdy perfumować.
Tak.
Nawet jak włosy układam na pastę, to ona pachnie i one już to... Ja w ogóle jestem nowością dla nich, to ja już pachnę. A jak jeszcze jakiś perfum użyję, to już w ogóle jest panika w oczach.
A oni obserwują, to są naprawdę inteligentne Bydło.
Tylko...
Oni widzą, bo jeżeli nie, nie jesteśmy z linką, nie próbowaliśmy łapać, inaczej się zachowują.
Ale ja jestem też z wami, zupełnie inaczej.
Jakbyśmy tam zaczęli coś kombinować z linką, zobaczyli, to już by nie przyszły tutaj. Cztery rury tam zakładam.
I one stoją wtedy tutaj.
I wtedy jeden staje jeszcze tam na tych rurach, a drugi bierze linkę i łapie. No teraz jest właśnie akurat przed wywiezieniem tego obornika jest, jest kupę.
Tu jak się ubierze obornika, to będzie pół metra mniej.
A jak się ubierze, to jest, jest więcej jak pół metra.
Nie tak pół metra obornika, no.
Bo to jest jeszcze niżej, jak te, powiedzmy, jak ten korytarz. No to.
One zimą też tu są?
Tak, cały, cały rok na okrągło.
Cały czas.
Jeszcze na chwilę wracamy do gospodarstwa. Krowa, która była dojona, pasie się spokojnie przed kurnikiem. Obok wędruje kaczka z dwoma kaczętami.
Ta się zacięli?
Ja, tata, łeczka mówię, jak to.
Aha, aha, czarna.
No bo tu ją mam bardziej na oczach, przypilnuję rui, widzę, tak?
Tak, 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 tak.
Tak nie jestem i mogę przegapić, jak to się mówi, a tak to...
Ta białogrzbieta jałóweczka czarnoboczysta to córka tej krowy, która była dojona, a ów krowa wchodzi do kurnika. Bardzo podoba mi się jej umaszczenie, typowe dla bydła białogrzbietego. Takie one powinny być.
A polska czerwona do kurnika weszła.
No, przykładowo na wieczór nieraz się usiądzie, gdzie tego, jak to się mówi, to oni wszystkie dopiero maszerują na łąkę i to i tak właśnie.
A polską czerwono-białej. I bardzo ciężko znaleźć, powiem. Bardzo małej pewnie.
No, czerwono-białe to bodajże trzech albo czterech dzwoniło, to chyba raczej po, te, po tym filmiku nawet, że my likwidujemy, to dzwonili te czerwono-białe.
Bo ja zwykle jak coś powiem, to oni później tam wypatrują i szukają, nie?
No, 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 dzwonili, ale ja mówię, na razie nic nie sprzedajemy.